No to ja nie wiem, czy tak dobrze.
W tym roku przypada 160. rocznica urodzin Olgi Boznańskiej. Olgi Boznańskiej, która jest wspaniałą artystką, bardzo ważną nie tylko dla Polski, ale też i dla Francji. Kilka jej obrazów znajduje się w muzeach francuskich, na przykład w Muzeum d'Orsay. I dlatego zdecydowaliśmy się, podobnie jak i inne instytucje, przypomnieć o tej rocznicy. Jednocześnie jest to okazja do pokazania zbiorów obrazów i rysunków naszej instytucji. Wystawa nasza nosi tytuł Olga Boznańska, Filozofia portretu. Tytuł został wybrany dlatego, że jest to cytat z artykułu napisanego przez słynnego krytyka sztuki Adolfa Baslera, który w roku 1904 właśnie w Sztuce poświęcił wspaniały artykuł Oldze Boznańskiej i użył tego pojęcia filozofia portretu, ponieważ większość obrazów Olgi Boznańskiej to właśnie portrety i portrety zastanawiające, zaskakujące, jak on i nazwał to nawet Adolf Basler, portretami najfantastyczniejszymi, jakie kiedykolwiek widział.
Wystawa ta, tak jak Anna mówiła, jest o portretach, o pewnym poszukiwaniu portretów twórczości Boznańskiej, ale także rysunkach, które są dosyć nieznane z okresu monachijskiego. Chcieliśmy je zestawić z twórczością malarską artystki, z portretami, które wykonywała często na płótnie, które także często imitowały technikę tak zwaną pastelową, czyli rysunkową. I co także ważne, zbiory archiwalne, które są przechowywane w naszej instytucji, które pochodzą właśnie ze spuścizny po śmierci artystki, a także Bolesława Biegasa, wielkiego przyjaciela Boznańskiej z tej epoki Les Années Folles w Paryżu.
Jest ona bardzo, bardzo specyficzną artystką na granicy fowizmu, na granicy impresjonizmu. Ma naprawdę swój własny styl.
Tutaj zobaczyć te oryginały Olgi Boznańskiej dla mnie, jako dla konserwatora zabytków, jest po prostu niesamowitym skarbem.
Wystawa jest niezwykle interesująca.
Obrazy przedstawione to kolekcja Biblioteki Polskiej i sama aranżacja wystawy jest bardzo ciekawie zaprezentowana.
Zbiór jest niezwykle bogaty, ponieważ biblioteka zadbała, żeby kupić z prywatnych kolekcji obrazy, które do tej pory nie istniały w tej kolekcji. Więc brawo dla biblioteki.